Ja nazywam się Karol Stalmach, jestem z Zespołu Szkół Technicznych i Handlowych w Bielsku-Białej na, o profilu technik mechanik lotniczy. To jest symulator oparty na y, prawdziwym szybowcu S Z T trzydzieści Pirat. Jest naszpikowany elektroniką, Arduino i tak dalej. Posiada wszystkie przyrządy działające poprawnie. Arduino Leonardo, które jest odpowiedzialne za stery i hamulec aerodynamiczny oraz trymer. Arduino Mega odpowiada za przyrządy, zbiera dane z gry i przekazuje na silniki krokowe, które potem pokazują odpowiednie parametry.
Jest to symulator, który został wykonany przez uczniów naszej szkoły na Olimpiadę Innowacji Technicznych około trzy lata temu. Szybowiec ten ma ciekawą historię, gdyż wodował nieopodal lotniska na Żarze. Hamulec aerodynamiczny zabudowany jest ze specjalną sprężyną, która symuluje opór powietrza w trakcie lotu.